Witajcie kochani, mam troszkę kiszonej kapusty, znaczy nie troszkę, prawie cały słoik. Pomyślałam sobie, że zrobię sobie taki niby bigosik. Tutaj mam pół małej główeczki słodkiej kapusty, którą umyłam, jest na sitku. I tak, o, pachnie pięknie, lubimy tą niemiecką kapustę. Razem z tym sokiem daję. Dlatego, że słodkiej dam więcej, także nie będzie za kwaśno. A, robiłam kiełbaski. Zostało w lodówce, dlatego jakie sprzątanie lodówki. Tam mam kiełbaski, jakieś paróweczki, wszystko to potem damy do bigosu. Więc wsypujemy tą kapustę. Później damy jeszcze naszego przecieru pomidorowego i będzie fajnie. Zalewamy wodą.
Kochanie, zsunęło się, mogę?
O, kapustka spadła?
Mhm.
Zalewamy wodą.
Mm.
No tak nie za dużo. Oczywiście woda filtrowana. Ja od razu dam ze dwa takie listki. To się zagotuje, to zaraz się zrobi mniej, bo ta kapusta zmniejszy objętość.
Dobra kapusta.
Dałam dwa listki laurowe i ja wiem ile, o takie malutkie kuleczki. To może dam, o nie, to już za dużo będzie, cztery. Więcej nie, za dużo nie lubimy też. I stawiamy na razie na palnik, niech się gotuje. No i kochani, wszystko się zagotowało. Zobaczcie, tej wody nawet za dużo się zrobiło, dlatego nie będę przykrywała. Podduszę to jakieś dwadzieścia dwadzieścia pięć minut. Tak, odkryte. A w tym czasie przygotuję sobie kiełbaski. W zasadzie to ja już tutaj mam te kiełbaski, które pójdą do tego. Jeszcze znaleźliśmy naszą kiełbaskę z drobiu, dwie parówki, a to piekliśmy kiełbaskę dwa dni temu, także ją też damy do tego bigosu.
Będzie pysznie.
Także dzisiaj bigos kiełbasiany. Kapusta się gotuje, kochani, a ja jeszcze w międzyczasie wcześniej zrobiłam sobie serek. Miałam dwa litry mleka, już takie, takie starsze, dałam, zagrzałam, prawie zagotowałam, dodałam jakieś półtorej cytryny, soku z cytryny. Wyłączyłam, zostawiłam do przestygnięcia i będzie pyszny serek. Także teraz mam czas, to sobie przełożę na to siteczko. Nie będzie go dużo, bo to było dwuprocentowe mleko. Ale zrobię sobie może taki twarożek właśnie na kanapkę. Czy tak sobie nawet zjeść. Będzie dużo zdrowszy, bo to mleko akurat było ekologiczne. A na tej serwatce można upiec sobie chlebek. No zobaczymy, może coś zrobimy.
O, o. Spadło kawałeczek. Muszę spróbować.
O, teraz sobie odcieknie. Nie będę mocno odciek, go wiesz, tak robiła, żeby mocno odciekł, bo ja lubię taki wilgotny serek.
Dobry.
Także tak zostawię dosłownie na jakieś piętnaście dwadzieścia minut i sobie przełożę do miseczki. I będę miała pyszny serek. Minęło jakieś piętnaście minut. Ja serek przekładam sobie teraz na miseczkę. Mmm, pyszny będzie serek.
Także jak macie takie już mleko starsze, to można sobie zrobić taki pyszny serek.
Mhm.
No ale no, pyszniutki, pyszniutki, spróbuj.
Można dodawać do sałatki, nie? Mhm.
Jaki dobry jest, słodziutki, nawet się nie czuje tej cytryny. Pyszny, słodki serek. Coś pysznego.
Kochani,
Mmm, coś pysznego.
cisnąłem tą cytrynę. Ile tej cytryny było?
Półtorej cytryny daliśmy, jakieś pięćdziesiąt sześćdziesiąt mililitrów. W ogóle się nie czuje.
Nie czuję się w ogóle kwasu.
Wcale. Jest słodziutki nadal.
Przepyszny, no.
Przepyszny serek. I teraz sobie dam go do lodówki. I sobie można zjeść sobie ze szczypiorkiem, z rzodkiewką.
No i wracamy do bigosu.
No a teraz muszę właśnie zabierać się za krojenie kiełbaski do bigosu. A do bigosu dodamy, to mam więcej jak pół cebuli takiej dużej. Cebulę będę podsmażała z tą naszą kiełbaską i z parówką. Teraz może ją pokroję w kostkę. Tak, muszę zdjąć tą skóreczkę.
Jaka cebula, kochanie?
A hiszpańska, to akurat była his-, hiszpańska.
Tu w Kanadzie mamy bardzo duży wybór.
No wszędzie są, kochanie, te cebule, tak.
Tak?
Są do gotowania.
No do Polski chyba bliżej do Hiszpanii, nie?
Tak, to się nazywa Spanish Onion, taka hiszpańska, taką ma nazwę, ale nie wiem, czy ona jest hiszpańska, tylko ma taką nazwę.
O, nazwa. Nie, nie, oni tutaj na pewno, ona rośnie tutaj na sto procent.
A to wykroję. Tego nie daje takie, takie coś. No, a pokroję sobie tą cebulkę, zaraz wrzucę na patelnię. Podsmażymy z kiełbaską. Na patelnię dajemy oliwę, a tak nie za dużo, łyżkę, półtorej. I od razu wrzucę cebulę, bo akurat pokroję sobie tą kiełbaskę w tym czasie, zanim się ta cebula zacznie smażyć. O, tam się smaży cebulka, tylko zmniejszę płomień i kiełbaskę kroimy w pół plasterki. O, jeszcze lekko podmrożona, nie szkodzi, ona się na patelni odmrozi. Pokroję ją.
Kochani, żonka ściągnęła skórkę z kiełbaski.
Tak, tak, zdjęłam skórkę.
A ja mam pytanie do was. Czy wy ściągacie skórkę z kiełbasy? Proszę napiszcie.
Ja nie lubię skórki akurat z tej. To jest...
Ale to jest prawdziwa skórka, to jest właśnie ta nie sztuczna.
No nic, ale ja, ja lubię. Ja wolę taką.
Ja słyszałem, że ona jest zdrowsza właśnie od samej kiełbasy.
No i daję na patelnię do cebulki. Cebulka się pięknie podsmaża, ale ja już wrzucę kiełbaskę. I od razu parówkę też. O, jedna uciekła. O nic.
Szkodzi.
A za chwilę pokroję tamtą, bo tamtą kiełbaskę już nie będę podsmażała. Także chwilkę podsmażę to wszystko. Kochani, ja tutaj do tej kiełbasy dam troszkę płatków ostrej papryki. Tak ją podsmażę je też. O, to będzie pikantnie.
O! Super, super.
Ty lubisz takie troszkę
O, bardzo lubię tą paprykę właśnie.
wędzonej papryki słodkiej też.
I tak właśnie lubię, jak ją podsmażę chwilkę.
To zależy od smaku, jak będzie smakował bigos.
Dosłownie parę minut. Podsmażymy dosłownie dwie trzy minutki i damy do bigosu. A tą kiełbasę pokroiłam tylko w plasterki. I za chwilę.
Dobra kiełbaska. Jedliśmy w niedzielę właśnie, bo wnuczek był.
Tak. I zostało nam.
Jemu też smakowało.
Zostało nam, także
Mm, bardzo dobra.
będzie fajny kochani kapustę. Weź, kochanie, złap jedną ręką.
No już, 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 czekaj, czekaj, też mam jedną.
Przekładamy z powrotem na ten palnik i dodajemy właśnie podsmażoną cebulkę z parówką i kiełbasą. Mm, mm, mm. Zmniejszyć muszę trochę i od razu wsypuję już tą kiełbaskę też.
Też, też, dobra.
I gotujemy, gotujemy, ale zaraz wiesz co, ja dodam jeszcze troszkę majeranku. Ja lubię majeranek w bigosie. I od razu sobie sypnę troszkę majeranku. Zawsze można później dodać. Wszystko wymieszamy. Teraz już przykryjemy sobie tak, żeby ze szparką, żeby troszkę odparowywało. No i gotujemy. W międzyczasie będziemy próbować doprawiać, bo jeszcze damy przecier, jakiś czy sos pomidorowy. Coś jeszcze damy. Kochani, zdecydowaliśmy, że damy sobie czosnku troszkę. Dwie takie?
Dwa, dwa ząbki.
To jest dwa takie ząbki. Mamy zamrożony, także to szybciutko. Nie trzeba nic kroić. I, i czosnek lubimy.
A my bardzo lubimy czosnek, cebulę.
Nie zaszkodzi. Tak. I dalej gotujemy. Do miękkości.
A u nas nadal hałasują.
Tak, nadal robią ten remont budynku. Już tak długo. Także nie mamy balkonu. Całe lato bez balkonu.
No, trudno.
Ale my na rybki sobie jeździmy często. Siedzimy nad jeziorkiem, także też jest fajnie.
Dokładnie. Tak.
No i dalej gotujemy, kochani. No i kochani, dusi się to już ponad godzinę, może i więcej jak godzinę, z półtorej.
Mhm.
Wszystko odparowało pięknie, próbowaliśmy. I jak?
Tak, kochani, próbowałem.
Mm, pikantny?
Mm, dobrze doprawiła dzisiaj żonka.
Fajny. I wiecie co, w ogóle soli nie dałam, ale dlatego mówię, że nie potrzeba. Jest tak kapusta słona, kiełbasa słona.
Nie.
Nie dajemy soli, ale wiecie co damy? Bo nasze te mamy przeciery. Znaczy przeciery, to jest sos pomidorowy. Ja wleję tu tego sosu.
No, robiłaś parę dni temu, tak?
Tak, tak, tak. Miałam otworzony słoik, bo używałam do ryby i mi zostało to akurat tam do tego bigosa. Myślę, że wystarczy, więcej nie daję.
Mm. Bardzo mi smakuje właśnie. To nie bigos, to taka kapusta z kiełbasą.
Tak. A to kapusta z kiełbasą, tak. Ale pyszna. Ale pyszna.
Prawdziwy bigos to się gotuje chyba trzy dni, nie?
No nie wiem, czy trzy, no ale, ale dłużej. I daje się mięsa różne. A my sobie taką kapustę zrobimy. A la bigos. No i teraz dalej to jeszcze gotujemy. Jeszcze twardawa jest kapusta. Także jeszcze będziemy z godzinkę gotować.
Kochani, minęły dwie godziny, już żeśmy próbowali, jest naprawdę pycha. Pycha, pycha. Ja już wyłączam, bo nie lubimy takiej ciapy. My lubimy właśnie, jak się czuje kapustkę lekko.
Nie, nie. Przepysznie wyszło.
Przepyszne, mmm, pikantne, pyszne. Do tego tylko nasza bułeczka pełnoziarnista.
Mhm.
Coś pysznego.
Super jedzonko.
Także przykrywam i zostawiamy, niech sobie lekko przestygnie.
Dziękujemy, kochani, za oglądanie.
Na razie, kochani, zróbcie sobie, jak macie takie sprzątanie lodówki, jakieś tam kiełbaski, coś, coś pysznego.
Trzymajcie się. Mm. Nie wolno niczego marnować. To jest zasada życiowa.
Tak, smacznego, następnego.
I do następnego.